Panie i panowie posłowie, moglibyśmy sfinansować dwadzieścia pięć tysięcy pracowni biologicznych, chemicznych, przyrodniczych, fizycznych w szkołach co roku. Oznacza to sto tysięcy pracowni w ciągu czterech lat. Moglibyśmy sfinansować dla ponad pięciuset tysięcy dzieci corocznie obiady w szkole przez cały rok szkolny. Myślę, że państwo wiele mówią o tym, o trosce o niedojadające dzieci w polskich rodzinach. Również w Parlamencie Europejskim stawała ta sprawa. Wierzę, że jest to dla państwa ważna sprawa. Moglibyśmy sfinansować dzieciom wszystkim dwie dodatkowe godziny języka angielskiego, tak żeby wyrównać szanse tych dzieci, których rodziców stać na te dwie dodatkowe godziny i tych, których na nie nie stać. Ale możemy też spojrzeć rodzicom w oczy, a wierzę, że dla państwa rozmowa z Polakami jest bardzo ważna, i powiedzieć: nie będzie tych obiadów w szkole, nie będzie pracowni i nie będzie dwóch dodatkowych lekcji języka angielskiego. Wydamy je na lekcje religii, tak jak robimy to dotychczas. Bo jeden miliard trzysta pięćdziesiąt milionów złotych co roku przeznaczamy na lekcje religii. Dla pełnej jasności, nieobowiązkowe lekcje religii w polskich szkołach odbywające się po lekcjach to dobry pomysł i warto te, to rozwiązanie zachować. Jest to rozwiązanie przyjazne dla rodziców i dla dzieci. Nie muszą wtedy chodzić do kościoła, do salek parafialnych, rodzice nie muszą ich wprowadzać. W momencie, w którym rodzice są bardzo w dzisiejszych czasach zapracowani, ważne jest dla nich to proste rozwiązanie. Ale mamy wybór. Albo pracownie biologiczne, chemiczne, dodatkowe lekcje języków, albo finansowanie obiadów dla dzieci, albo zamiast tego finansowanie z budżetu dwóch lekcji religii tygodniowo w każdej klasie. Za chwilę zdecydują państwo, czego bardziej potrzebują polskie dzieci i jak rozumiecie nowoczesną edukację. Wierzę, że zarówno dla państwa, jak i dla nas ten wybór jest oczywisty. Dlatego Nowoczesna jest za, przeciwna finansowaniu lekcji religii z budżetu państwa.
Bardzo.